Cześć, cześć, cześć. Witajcie. Sorry, że nie pokazuję to w środę w nocy, co się stało o 1:00 w nocy. Sorry, że to nie nagrałem wczoraj w nocy, bo no już na przykład dzisiaj to było nagrane, to jest dzisiaj nagrane. Tylko wy myślicie, że was prankuję, bo naprawdę jest dzień. Ale to nie jest. Mamy dzień, ale ja nagrywałem to w nocy i zobaczcie, jakie błyski tu zrobiły się. Jaka burza. W maju? Który to był maj? Muszę... Czekajcie. Zobaczymy maja. O, fuck you, ale wali. Wow! Wow, to było 29 maja, ależ wali błyskami. W końcu u nas w mieście burza jest, bo no powiem tak, tej burzy to wcale prawie nie było i deszczu nie było. Jest daleko ta burza jeszcze. Może nie jest za bardzo blisko, ale wow, ładnie, ładnie, ładnie. 2 minuty. Wow, 2 minuty się. Wow, 2 minuty się będzie ten odcinek trwać, bo po prostu nie mogłem nagrywać, bo właśnie mnie krzyczała. O, mamo, wow, wow, wow. O, przepraszam, mama. Już nie będę krzyczał. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Jaki teraz będą walał. Wow! Kurczę, ależ tam ładnie walło. What the fuck? Ładnie. Okej. Wow! What the fuck? Ależ pięknie! Nice! Ależ pięknie! Ależ to były piękne, przyziemne pioruny. To nowa komóreczka właśnie wyszła, bo patrzyłem na pogodzie, więc no. No dobra, trzymajcie się, cześć, papa, bo ja już będę sam obejrzywał, bo ona właśnie coraz jest bliżej i nie będę długo nagrywał nią, bo jeszcze mnie strzeli i będzie coś. Nie, że się nie samo, ale wiecie. Ale będą więcej odcinków z burz na lato, bo ja zajmuję się pogodą, po prostu lubię pogodę i już nie będzie jakiś Brawl Stars, tylko same burze, same grady, czy deszcze, czy wiatry. Bardziej Brawl Stars jeszcze będą, gry Brawl Stars. What the fuck? Dobra, bo ja tu, przepraszam za krzyczenie, przepraszam mama, no już śpi. Dobra, dobra, ja już kończę. No, trzymajcie się, cześć.